Lecimy z karierą. Runda to już jest 14. Mistrzostwo raczej <laughs> będzie ciężko tutaj zdobyć drugi raz, bo strata jest dosyć, no, pokaźna, no, prawie 100 punktów straty. Nie wiem, może P3 jest w zasięgu, ale przed nami jest Holandia, w której będzie ciężko w ogóle chyba nawet punkt zdobyć. Powiem, że tutaj boty są mocne, poza tym Williams nie jest jeszcze na takim poziomie, żeby walczyć o zwycięstwa, czy nawet o podia. Chociaż patrząc na osiągi, to tak Williams tragicznie nie wypada na tle rywali. Teraz chyba no, jest w najlepszej pozycji od początku sezonu, bo wskoczył do środka stawki. Już nie mogę doczekać Singapuru, bo wiem, że tam będzie szansa na zwycięstwo. My chyba w tym sezonie dwa razy wygraliśmy? Hiszpanię? Chyba tyle, nie, to tylko raz. Zaraz zobaczę. Wyniki sezonu? Tak, raz. No to tak z dupy wygraliśmy w tej Hiszpanii. Naprawdę, tam to się podziało. 4 razy na podium byłem. Kanada, Francja, tam były mocne wyścigi. Ostatnie wyścigi, jak widzicie, no często szósty dojeżdżam. No Wielka Brytania, no tam przesadziłem ze strategią. Chciałem, że już tak po Monako to już będziemy walczyć o te zwycięstwa, ale jednak troszeczkę brakuje, no brakuje po prostu.
Come in this lap, please. Box this lap. When driving with the pit assist disabled, you'll need to be mindful of your speed when entering the pit lane. If you hit the limiter line too fast, you'll pick up a penalty. Watch the on-screen prompts that show your target speed and distance to the limiter line.
Ach, ale to nie będzie 1.8. 1.9.059. No wolniej niż w pierwszym treningu. No co?
Norris and Daniel Ricciardo. Sadly, it's time to say goodbye as free practice is over.
George przede mną.
However, we'll be back shortly for more Formula One action.
Nie no, to będą ciężkie kwale. To będą ciężkie kwale. No dobra, to mnie ciekawy wyścig. Przełącz pogodę. Okej. Proszę, tylko nie deszcz plus 60, please. No, słońce plus 15. No come on. Bo tak to nie będę miał szans na punkty, na świetny rezultat. No niestety, deszcz plus 60. No kurde mole, ale może to się zmienić, bo to jeszcze są kwalifikacje. I tam jest szansa na to, że troszeczkę może się to przesunąć. Prawdopodobnie nie wydostaniemy się z Q1. Prawdopodobnie, ale nie mówię, że na 100% nie.
1,9600, uff. No za Mazepinem nawet. George zrobił 1,80, ja pierdykam. Że ja w treningu zrobiłem 8,9, no no chance, że znajdę sekundę. Ale zrypany ten pierwszy zakręt.
We've only got 2 laps of fuel left.
A bulion?
You're lapping slower than George. George is faster.
No ty jo. I to o ile? 2,18. Ja pierdyka.
You're up to P18.
9,8 tylko. Zdążę dwa wyjazdy zrobić? No nie zdążę. Nie zdążę dwóch wyjazdów zrobić. George P12, ja pierdykam. No niby, wiadomo, dwie dychy do 14 miejsca, tylko że taki Tsunoda się poprawi razem ze Strollem. Mon.
Ajajaj, ostatni sektor.
Okay, there's 2 minutes left in this session and we're in the drop zone. We need a quick lap or that's qualifying over for us.
17. No kurde, ostatni sektor. I by było P16. George przechodzi dalej, tak jak widzieliście. No dwie dychy za Strollem, dwie dychy. No to max to chyba P16 by było.
Luck in qualifying. That's not exactly ideal. But there's no points for Saturday. Keep a cool head and make up for it in the race.
Wolny, wolny. Dobra, wszystko wymienione. To nie? Tak jest. No to zobaczmy, czy będzie rzeczywiście deszcz plus 60.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Grid.
Young superstar Max Verstappen starts from pole position and Valtteri Bottas will line up alongside.
Max. Okej, czyli Red Bull dalej mocny.
Considering the rest of the grid, we have Hamilton, Norris, Pierre Gasly and Ricciardo, Leclerc, Sainz, Latifi and Yuki Tsunoda.
Hamilton Norris. Ale ciekawa stawka, ciekawy grid. Zróżnicowany.
Ocon, Perez, they'll be starting further back after an earlier grid penalty.
Perez z karą. To co, Russell który?
George Russell and Vettel, Stroll, Giovinazzi, the Black Mamba and Kimi Raikkonen, Mick Schumacher.
P13. Okej. No dobra. Wow, P13 dla George'a. Nie no, dajcie mi medy, oczywiście. No tak, no deszcz będzie plus 60, no kurde. Let's go z ostatniej lokaty. Zobaczymy, czy punkty są do zrobienia. O, Schumacher jak wysoko. O lera, ale Schumacher leci. Ale dał Schumi. Ej, pytanie, jakie teraz tempo będzie? P16, więc 4 pozycje w górę.
On taki tu wolny na wyjściu.
Great maneuver. You made it look easy.
Vettel daleko w sumie. Russell na hardach, on będzie wolny. No, tam już odjeżdża stawka, cholera. On.
DRS will be enabled this lap. You can use it when within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Zestrzeliłem mocno. Ale uff. Jedziemy za George'em, potem Tsunoda 2,5 sekundy. On na softach jest. Modlę się o safety car w tym wyścigu gdzieś w połowie. Nam dużo pomoże, jeśli chcemy walczyć o jakieś punkty. Come on, George. Nie fajtuj tak. No i 4 sekundy do Tsunody, to będzie ciężkie zrobienia. To znaczy, teraz nie będziemy w ogóle nic nadrabiać. Nie wiem, na ile pitów jedzie Tsunoda, zaraz się spytam. Kierowca przed tobą.
Tsunoda ahead. Gap to car in front is 4.4 seconds. They're on old softs. Their tyres are 5 laps old. We think they've got one more stop.
Jeden.
The time last lap was a 1:11.0. They're building a lead of 6 tenths per lap.
Znaczy teraz te softy pewnie już siadają, ale jeszcze jest szybszy Tsunoda. Za Oconem. Prawdopodobnie jakiś bolid przed nami będzie miał awarię, więc wątpię, że skończymy na P13, ale punkty będzie cholernie ciężko zdobyć. Musi się odwalić jakiś niezły młyn. O, box Leclerc. Z tego co widzę, już Tsunoda mi nie odjeżdża. Ale dalej jest za daleko.
Żółta flaga, tak jak mówiłem, zyskamy jedną pozycję, bo McLaren tam z problemami. Przodu. Chyba McLaren. No już nie ma żółtej flagi. Nie ma problemu. Chwilowe problemy. Miałem. Nie wiem, czy nie na hardy wejść potem. Bo jednak softy mi się przegrzeją.
We're approaching the pit window. You'll be on the softs.
Teraz tutaj trafik. Hamilton tuż przed nami. Gasly tuż za nami. Tam z tyłu widzę spory trafik za Haasem. Dobra, damy radę utrzymać Gasly'ego za sobą. Trafik spory. Ale jestem w stanie trzymać Gasly'ego, póki mam baterię.
We're going to box this lap. Push hard on the in-lap.
Dobra, zjadę po hardy. Nie będę ryzykował z softami.
The car in front is a second a lap faster. 1 second.
Nie chcę ich przegrzać. Hardy spokojnie będą się trzymać. Są aż takie wolne. W takim razie po hardy. Potrzebuję hardy. 2 kilometry! A!
Go, go, go. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
To ta flaga.
Okay, clear.
Punktów nie będzie w takim razie. Kurde, odrabiam. Po 4 dychy na okrążenie.
Okay, gap ahead is 5.4 seconds.
Nie jadą w korku za Alfą. Dlatego odrabiam.
Rain is forecast in just over 10 minutes' time.
<gasps> Deszcz!
Rain in 10 minutes.
Znikąd. Leclerc box.
Tuż przede mną. Oj, George będzie przede mną w tym wyścigu, bo mam tą piątkę jeszcze. Zjedzie po softu i będzie mega szybki. George, picie.
George is in the pits. George in the pits.
O, George będzie przede mną. Ale szybko George odrabia. A pierdyka.
The gap to the car ahead is 5.5 seconds.
Trzeba przepuścić George'a. Niech wykorzysta swoje tempo. Leć, George, leć! Prawda, już nic nie zrobisz. Ale leć. Bym musiał teraz chyba zjechać. O, jak zjadę, to Max mnie zdubluje. Szansy na punkty nie mam, więc chociaż sobie próbuję tego fasta odebrać, ale nie wiem, czy się uda. Jeszcze kara 5 sekund. 3, 4, 5. Jadę za dwoma Mercedesami.
Complete, go now.
1.9 100 najszybsze okrążenie, okej. Dobra, bo to jest przedostatnie okrążenie. Z Schumacherem o pozycję walczy. Ma Golden. Ty puść go pod DRS-y, dobre. Ale tutaj widz. Ojeny.
No zabrakło pół sekundy do fast. Dobra, ależ to był nudny wyścig, kurde.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Punktów nie było szans zdobyć. To był jeden z najnudniejszych wyścigów, jakie kiedykolwiek przyjechałem.
Should be pleased with his performance, making gains at the top of the table. Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Na 6. Do P3 jest spora strata, no ale jeszcze może da się odrobić. Who knows. Dobra. Lecę.